Do napadu na bank doszło w przygranicznym mieście Schwedt. Na portalu społecznościowym mieszkańcy mówili o napastniku, który wtargnął do budynku z maczetą. Mężczyzna wszedł do placówki, trzymając w ręku ostre narzędzie. Wziął zakładników i domagał się pieniędzy. Został obezwładniony przez jednego z pracowników banku. Po chwili na miejscu pojawiła się policja. Nikt nie został ranny. Napastnikiem okazał się dwudziestoośmioletni imigrant z Iraku, który mieszka na terenie Schwedt. Mężczyzna został zatrzymany.
Und die Kinder spielen wieder aus, alles ist, alles ist in Ordnung.